Rusza siódemka 442. Dziękuję za RP1. Żółte czoło. 2213 na linii R do Rumi PKP. I 5256 rusza. Pozdrawiam kierowcę. 5082 na 31 rusza do Miętowej. Pozdrawiam kierowcę Dawida. 2047 rusza z Kuśnierskiej. Dużo ludzi. Będzie ruszać. Jedzie 4044 po tankowaniu. Wyjeżdża z terenu stacji paliw. I 7286 będzie ruszać na RC. Pozdrawiam kierowcę. Chyba trzy osoby były. 4254 będzie ruszać. ZK do Żukowa. Jedzie 3264 na linii 29 dworca PKP. Jeżdżę na przystanek Urząd Miasta Świętojańska.
Dużo ludzi całkiem. 3264 rusza. Przegub na 29. 29, no 29. Jedzie o 405, 6328. Ponownie o 4.
Wy już nie macie czego kamerować, tylko autobusów.
7866 będzie ruszać. Pozdrawiam kierowcę. Tam w tle przegubowy 143, ale to jest teraz w planie. 7281 na RC będzie ruszać z energetyków. 5259 na linii 181 do Sopotu rusza z przystanku Karwiny Nowowiczlińska. 7281 na linii 181 do Sopotu rusza z Karwiny Nowowiczlińskiej. 7203 na RC do Kaczych rusza z przystanku Karwiny Nowowiczlińska. 6295 RK do Rumi.